Cześć, dzień dobry, hej, siema, Marcin i Michał, czyli Tajemnice Pomorza. Jak zwykle w wielkim skrócie wśród tysięcy listów, które od Was dostajemy. Jeden był szczególnie ciekawy, a o czym był ten list, opowie Michał.
No właśnie, słuchajcie, bardzo nam, bardzo nas cieszy, że pojawiają się, że pojawiają się wiadomości od Was i w tych wiadomościach zdradzacie nam nowe tajemnice z Pomorza, tajemnice, których nie znamy.
Dostajemy tyle listów. I, a także swoje tajemnice, no, są żenujące.
I dzisiaj, dzisiaj jesteśmy właśnie na tropie takiej tajemnicy. Za chwilę pójdziemy tam do lasu, tam czai się coś, o czym dokładnie nie wiemy. Dostaliśmy tylko w mailu informacje polegające na tym, że są, są to współrzędne koordynaty właśnie na mapie i idziemy w tym kierunku. Wiemy, że będą tam jakieś no, kamienie, będą tam jakieś napisy, sami nie wiemy, czego się spodziewać, ale myślimy, że będzie to ciekawe, myślimy, że będzie to ciekawa przygoda, także dziękujemy za ten sygnał i w tej chwili ruszamy do lasu.
Zapraszamy. Chodźcie z nami. Chodź, chodź, nie bój się.
To nie było trudne.
Ale było zaskakujące, bo tego cmentarza nie ma na żadnej mapie przedwojennej, także idąc tutaj nie spodziewaliśmy się, że napotkamy właśnie na cmentarz i to dość spory.
Bardzo klimatyczny cmentarz z bardzo ciekawymi nagrobkami, z ciekawymi elementami na tych nagrobkach. Podobne elementy, jeden element znaleźliśmy w województwie warmińsko-mazurskim, bo prawie żaden z tych elementów nie przetrwał do naszych czasów, a tym elementem jest pradawny indyjski symbol szczęścia, który w tym miejscu nie ma nic wspólnego ani z Indiami, ani ze szczęściem, tylko do merytoryki, Michał.
Najprościej mówiąc, mówimy o swastyce i rzeczywiście ta swastyka pojawia się na tym nagrobku i ona się pojawia nieprzypadkowo, dlatego że okazuje się, że na tym cmentarzu pochowany jest Horst Hoffmann, jeden z czterech takich przedwojennych męczenników S A, czyli no młody, szesnastoletni nazista, który został zabity w takiej bójce. Esamani mieli rozbić jakieś zgromadzenie, tymczasem no, wywiązała się bójka, no i w efekcie tej bójki Horst zginął.
Jak zawsze
Został pochowany z honorami, został ogłoszony takim, można powiedzieć, męczennikiem za sprawę. Nawet jedna z ulic w Gdańsku została potem przez Niemców nazwana właśnie jego imieniem. No i jak się okazuje, jego mogiła, jego grób ciągle znajduje się na tym cmentarzu, ciągle można odczytać nazwisko i ciągle rzeczywiście no, ten ślad tutaj pozostaje. Także bardzo fajne odkrycie, nie wiedzieliśmy o tym.
nadrobiliśmy zaległości,
Bardzo dziękujemy za sygnał od naszego widza, który nam o tym miejscu opowiedział, który no, takie miejsce nam postanowił tutaj przedstawić i nas tutaj pokierować. Mamy nadzieję, że takich sygnałów będziemy mieli od Was więcej i wtedy będziemy mogli, będziemy mogli właśnie kolejne ciekawe miejsca na Pomorzu odwiedzać.
tylko ciekawych.
Także dziękujemy i pozdrawiamy.